Tunele zaczynają się zapowiadać ciekawie. Jest ich coraz więcej i są coraz cieńsze, węższe.
W tych tunelach łatwo zabłądzić, panowie. Cześć.
Czołem.
Siemano.
Dzisiaj witamy Was w Forcie Cybulice, wybudowanym w 1883 roku jako część Twierdzy Modlin. Fort był niejednokrotnie modernizowany. Dzisiejsza forma nie jest formą pierwotną. Fort był pierwszy raz modernizowany w 1894 roku do 1900 roku. Później był broniony przez wojska rosyjskie przed Niemcami w 1915 roku, czyli w czasie I wojny światowej. Bardzo ciekawy obiekt. Zapraszamy do zwiedzania razem z nami. Wchodzimy do środka.
Jakiś przedsionek taki.
Z informacją.
No, tutaj mamy fajny tunel. Chodźcie panowie, najpierw zobaczymy tutaj.
Zobacz, jest informacja jeszcze.
Zobacz informację.
Dziury w ścianie po pociskach z serii z karabinów maszynowych w trakcie ataku wojsk wrogich.
No, niezły korytarz.
<laughs>
Tu w ogóle jest pełno informacji.
Czekajcie, zobaczmy, co tutaj jest.
Tutaj coś było? Jakieś...
Tutaj masz okno strzelnicze przed nami.
Tak?
Nie no, super fort.
Czy nad nami coś jeszcze było? Nie. To tutaj właśnie i tutaj drugie było okno strzelnicze. To my jesteśmy po drugiej stronie jesteśmy po drugiej stronie tych drzwi, na których się wcześniej witaliśmy, za tą ścianą, i także te okna strzelnicze były widziane z innej strony.
Było wejście pewnie gdzieś do jakichś piwnic, tylko już zasypane.
Zobacz, jest kolejna informacja. Pełno tu jakichś informacji tutaj jest. To coś ciekawe.
A tu jak na wszystko na takich miejscach. Zobaczcie, tutaj były drzwi.
Tak, mamy jeszcze pozostałości po...
Są jeszcze zawiasy. Na tym myślę, że tutaj jakieś rury tędy przechodziły. Tak mi się wydaje.
Może być wentylacyjny.
Coś takiego, coś tego typu.
Tak.
Tu też coś było na górze. Wycięte.
Podejdź tu w ogóle.
Naprawdę to jest sporo. Tutaj jakaś odnoga była. Czy tutaj
Tutaj też. Idziemy dalej. No ciekawie, ciekawie.
podwórkę? Także widać, no, kawałek konstrukcji jest. Oho, i tutaj coś mamy, panowie.
Wchodzimy na górę?
Tu była jakaś chyba wieżyczka strzelnicza.
To może być.
A zobaczcie, tutaj jeszcze jest
Już, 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 już.
jakieś pozostałości. To jest, chociaż z drugiej strony wieżyczka strzelnicza to pewnie nie była. Tu są pewnie wentylatory. Były.
Tutaj znajdują się pozostałości po solidnych odrzwiach, prawdopodobnie metalowych, które służyły zabezpieczeniu do pomieszczenia, z którego wracamy.
Tutaj coś jeszcze. Oho, tutaj.
Pomieszczenia mamy, trzeba zbadać wszystkie pomieszczenia boczne.
Tu jakieś było coś było składowanego.
Może żołnierze w ukrycie.
Może być albo to był skład amunicji. Tutaj. Magazyn amunicji mógł być.
Ja myślę, że może one były inaczej, te magazyny amunicji, aczkolwiek nie jestem do końca pewien. Na pewno tu widzę drzwi były i są drzwi pozostałość po zawiasach. To Radku, przejdź do mnie i pokażemy widzom. Gdzie zawiasy pozostały, drzwi nie ma.
Tak, tak.
Także Radek, widzisz, raczej to chyba do amunicji nie było, bo takie słabsze te chyba drzwi to wyglądają.
To znaczy, my nie wiemy, Adrian, my nie wiemy, jakie tutaj były drzwi, ponieważ ten obiekt był niejednokrotnie modernizowany, więc były jakieś zmiany na pewno tutaj wprowadzane.
Nawet nie ma żadnej framugi, nic z tego nie ma.
Ale generalnie nasuwają się dwie myśli. Albo tutaj stacjonowali żołnierze
No, tak?
i to było ich, jeszcze pokażmy tutaj z tej strony, i to było ich, że tak powiem, miejsce noclegowe. Miejsce noclegowe, a albo składowana to była amunicja. Przejdźmy do drugiego.
Bliźniacze pomieszczenie, przez które wchodzimy symetrycznie.
Ja, to prawdopodobnie Radku.
Tak, tutaj jest podobne pomieszczenie.
I tutaj zobaczcie, też jest ten otwór na wentylację. Tu jest zresztą jakieś wyciągi. Tak, tak, tak. Pokaż Radku tam.
Jest.
I tam dalej też jest taka dziura.
Jest.
Tunele zaczynają się zapowiadać ciekawie. Jest ich coraz więcej i są coraz cieńsze, węższe.
W tych tunelach łatwo zabłądzić, panowie.
No to właśnie.
Powinniśmy rozciągać.
Zobaczcie tutaj. Tutaj też jakieś były tutaj drzwi podwójne.
Tak. To prawdopodobnie były drzwi gazoszczelne.
Widziałeś ten napis? Na pewno były.
Tak. Spójrzmy jeszcze raz na tunel.
Widzieliście ten napis na ścianie? Urbex to nie wandalizm w tamtym pomieszczeniu, z którego wychodziliście.
To jest prawda.
I to jest prawda.
Zobaczcie, jakie są wąskie korytarze i podejście w lewo, w prawo. Ja proponuję może, nie wiem, sam nawet.
Tutaj kolejne wielkie drzwi były.
Znaczy powiem wam szczerze, że może lepiej się nie rozdzielać, bo nie wiadomo jak z zasięgiem.
A tu już widać światło, także wiecie. Tutaj jakaś studnia była.
Tak, tutaj jakaś studnia jest.
A tutaj były jakieś... Coś było.
Ale tutaj jesteśmy w latrynie. To była wojskowa latryna. Proszę bardzo. Tutaj żołnierze robili kupkę.
Przeczytajcie.
<laughs>
Zawróć, idąc w lewo lub bądź w prawo, narażasz swoje życie ze względu na zawalający się sufit. Rok 2008.
Już jest wyjście, już jest.
A więc trzeba uważać, panowie, na głowę.
Tam też jest wyjście.
Było wyjście.
O, już było. Były latryny, co? Kibelek.
Tak. Tutaj była wojskowa latryna. Zobaczmy, co jest z tej strony. Tutaj mamy wyjście.
O, a jednak.
I z prawej, i z lewej strony. Ok, to może się cofniemy i przejdziemy tamtym korytarzem.
Kolejne drzwi, zobaczcie.
Też gazoszczelne.
Tak, to tu było, dobrze.
Ale zobacz, jak finezyjnie wykonane. Półłuk.
No.
Ok, więc idziemy dalej zwiedzać dalsze korytarze. Ale coś Kuba tam chciał. Przejdę do Kuby, zobaczę, może coś ciekawego wypatrzył. Jak tam, Kuba, co tam masz ciekawego?
Podaj, głęboko.
Co? Głęboka studnia.
Wow. Kawał studni.
Trzymaj nad głową i tutaj
No i tutaj się widać korytarz.
do wyjścia.
Chyba będzie skręcał w prawo.
Tam jest jakiś budynek na pewno.
No zobaczmy, tutaj jest jakiś zamurowany. Pomieszczenie, tak? Czy korytarz?
Kolejne pomieszczenie. I tutaj mogła być w tym miejscu prochownia, bo widać wąskie drzwi i jest na nich jeszcze.
Pomieszczenie. Adrian, nie kieruj latarki na ten tylko. No.
A panowie, zobaczcie. Nie toperz. Śpi.
Proszę bardzo.
Patrz.
Więc
Nie obudź go, bo będziemy uciekać.
on chyba...
Dwa są.
Tak. To jest dobre miejsce na nietoperzy, ale już...
Dobra, dobra, bo już. Gacek. W takich miejscach uważajcie na nietoperze.
Także.
Między innymi. I myślę, że tutaj chyba będziemy się kierować do wyjścia. W tych okolicach. Fajno. Aczkolwiek kolejne pomieszczenie i tutaj kraty jeszcze jakieś były.
I tutaj jest... Tak.
W oknach. Solidne. Do dzisiejszego dnia się zachowały. Jesteśmy w drugim obiekcie fortu. Po prawo widzę, już się rozciągają długie korytarze. Po lewo też coś jest, ale nie widzę, bo jest ciemno. Także wybieramy chyba tą stronę ciemniejszą i zobaczmy, co się tam skrywa.
Jest długi korytarz, bardzo fajny długi korytarz. I tym korytarzem przejdziemy później.
Ale piaszczysta droga, tutaj coś zasypanego.
Tutaj też był jakiś tunel, tylko zasypany.
Tak? Tutaj tak jak o widzicie, zobaczcie, też jakieś rury prawdopodobnie tędy były prowadzone.
Tak. A tutaj stamtąd nadciąga Kuba jeszcze. Jeszcze robi zdjęcie, ale okej, dobra. Ja tu widzę, że większość tych korytarzy to jest zasypana w ogóle.
Też zasypane.
Tutaj też był jakiś korytarz, jest zasypany.
Jest korytarz długi.
Jakie echo!
Eko! Ciekawe, dokąd ten korytarz prowadzi. Ale w każdym razie tutaj widzicie, jakaś rura była po prawej stronie, przytwierdzona do ściany.
Ten korytarz tutaj się kończy, panowie. Niestety.
Co ty gadasz?
Tak, tutaj się kończy. Tutaj jest koniec korytarza.
Tak.
Tutaj mamy...
Aha, czyli to była taka forma jakby osłonna dla strzelców.
Tak, tutaj mamy... Tak, bo tutaj mamy okna strzelnicze po bokach.
Nie no, panowie, ten budynek ma swój klimat.
Co ma?
Klimat.
On jest dużym obiektem wojskowym.
No, w ogóle cała twierdza Modlin była bardzo dużym obiektem. No i nam się tutaj kończy wygodna ścieżka.
Tu chyba coś wybuchło.
W tym miejscu.
Tak.
Znaczy ostrzał był prowadzony tego miejsca, więc teraz wchodzimy do ciemnego korytarza. Muszę zapalić jednak latarkę. No panowie, tutaj jest troszeczkę ciężko.
Robi się ciekawiej.
Troszeczkę ciężko. O kurka.
Tak ma być.
A tutaj jest bardzo nisko, ciężko jest się przedrzeć, ale damy radę, panowie, damy radę.
Damy radę.
Uważać tutaj na głowę. O kurczę, tutaj jest naprawdę...
Sam mówi uwaga na głowę, sam uderzył głową. No widzicie? Drodzy Państwo.
Ja nie. Ja nie uderzyłem głową. Patrzcie, co się tutaj dzieje.
Komnata tajemnic.
Tutaj jest niebezpiecznie, panowie. Zawał.
Tutaj jest zawał.
Jaki klimat. Ty no, nieźle.
Tutaj coś jeszcze zostało. W tym miejscu. To pewnie wentylacja tutaj była.
Tak.
Weź Adrian trochę w lewo z kijkiem. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra.
I to ja panowie przejdę, zobaczę. Bo tam chyba jest, widzę, jakieś
Jest przejście.
przejście, tylko latarkę wyłączę.
Musi być przejście. No, teren jest trudny.
To jest trudno.
Ale nie do przejścia. Nie znaczy, że nie do przejścia.
Nie, ja nie będę skakał.
Tamtędy przejście.
Ja przejdę sobie tutaj bokiem.
No jest, tak jak widzicie, spora część zawalona. Tutaj pewnie coś wybuchło.
Na 100%.
Nieźle. Ma klimat.
Mamy kolejny korytarz.
Da się zejść?
Da się, da się. Czy tędy się przyciskamy? Tędy lepiej sobie wszyscy. O, i mamy korytarz.
Prawdopodobnie to jest wynikiem ostrzału. Ale to jest tylko moje zdanie.
I zobaczcie.
Kuba, zaświecisz?
No.
Zobaczcie.
Czekaj, chciałem ten przebitek trochę porobić.
No niestety, tam tu już nie jest zawał, ale...
Tu też jest zawał. Kolejny ten wentylator jakby. I się dalej dostaniemy.
Czy może z drugiej strony da się wejść?
Było pomieszczenie jakieś.
Zobaczcie, tutaj jeszcze jest po pociskach. Albo po odłamkach. No zobaczcie panowie, jesteśmy w tej chwili na stropie górnym. Ładne pęknięcie.
Znaleźliśmy kolejne wejście do tego fortu, z której strony jeszcze nie wiemy, ale jak wyjdziemy, zobaczymy pewnie, dowiemy się mniej więcej. Kuba, latarkę przyszykuj i wchodzimy.
Idziemy, panowie. Czekaj, Adrian.
Zobaczcie. Jakiś był hak podwieszony, coś na tym wisiało. Co to mogło być?
Szczerze? Prawdopodobnie tędy mogło być, tutaj mogła być winda amunicyjna.
Odpowietrznik.
Jest przelot?
Jest.
Jest kolejne wejście. Jest niżej, to piętro niżej widać.
Tak.
I mamy korytarzyk. Korytarz, który schodzi, panowie, na sam dół, a tu jest kratka wentylacyjna.
Tam jest ciekawie.
Zobaczcie, wejdźmy, zobaczmy.
Ale jest jakaś taśma, zobacz.
No to zobaczymy.
Biało-czerwona.
Szlabanowa. Uważajcie na te schody, są.
Strome.
Trzymaj się poręczy.
Dobra. Trzeba, żeby ta poręcz była.
Gdzie jest ta szlabanowa, mówisz? Taśma jest?
Tak.
Uważajcie na schody, bo dużo jest ziemi na schodach i one są.
No, są strome, bardzo strome i śliskie.
Tak. Może to wygląda nieudacznie, jak my schodzimy, ale niestety jakoś trzeba zejść.
Trzeba uważać. No, nie jest to łatwe.
Faktycznie.
No zobaczcie.
Taśma jest, zobaczcie.
Zobaczcie, mamy korytarz w prawo i w lewo.
Czyli
A jak sufit, strop, jak wygląda? Nie, nie ten?
Tam jest troszeczkę niżej. Zobaczcie tutaj.
No dobra.
ktoś tu palił ognisko.
To co, idziemy dalej do tego?
Idziemy.
Jak wyszliśmy, to idziemy.
Idzie, jak już weszliśmy, to idziemy.
Patrzcie, ludzie tutaj ognisko palą, no. <laughs>
Już to można zaczadzić.
No można.
Kolejna odnóża. Tam widać światło jest.
Podobne tematy jak w poprzednim. No, tutaj mamy już strop. O, ciekawe.
Zobaczymy. Oj, oj, ale nisko, ale nisko.
Zsypało się z góry.
Tak, tu jest wejście.
Weź wyłącz latarkę. Tam jest przejście do...
Kratka wydrewna.
Zobacz na ten.
I widać pęknięcie.
Do wyjścia.
To jest te pęknięcie, co wcześniej byliśmy na tym.
Tak, tak.
Aha, dobra. To nie ma sensu tam iść, bo tam jest
Prawdopodobnie.
Dobra, zobaczcie tutaj.
śmiecisko.
Nie, to bo tam się kończy ten korytarz.
Widzisz, jest tutaj przeciąg, jest luft, dlatego palą te ogniska.
Tak. No ale komu by się chciało w takim miejscu ogniska palić? Tutaj są te schody, którymi żeśmy wchodzili.
No. Jeszcze tutaj do przodu może pójdziemy.
Tutaj mamy, panowie, kolejne pomieszczenia, które są bliźniaczymi pomieszczeniami, w których wcześniej bywaliśmy.
Ja myślę, że w tych pomieszczeniach mogli spać żołnierze.
Mogli. No panowie, mamy chyba labirynt. Ciekawy. Wszystkie korytarze są bardzo do siebie podobne. No.
Tak, i tutaj latryna kolejna jest.
Czyli stały schemat.
I
Chyba jeszcze odnowiona.
I to jest chyba ta latryna, którą my wcześniej filmowaliśmy.
Nie.
nie może być tam latryny.
Nie, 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 to jest co innego.
Nie może.
Tu mamy wyjście do...
Coś tych schodów były.
A może i ta... Nie, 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 nie. Faktycznie, bo wtedy było nad studnią była ta, nie drzewko, tylko skrzynka po piwie.
Drzewko było. Tak.
<laughs>
To jest mamy wyjście.
Nie, to jest inne, tam była swastyka namalowana.
Tak, ale nie może być, bo schody byśmy przegapili, tak?
Okej.
No, to nie, to jest inne. Tam była swastyka na tamtym wejściu. Tam musimy iść albo tu.
No chodź tam zobaczymy.
Koniec.
No ale jest dziura przebita.
Co tam się znajduje?
Co tam może być?
Siedziska. Ty, łóżko.
Zobaczcie. Ktoś tu śpi.
Słychać kogoś. Słychać kogoś.
Postaramy się odszukać te wejście, gdzie widzieliście przed chwilą ten tapczanik. Do 1C i 2 na górę.
Tędy szliśmy już, czy nie?
Nie, nie.
To idziemy.
Kości.
Oj, to jaka? Sucha.
Puste pomieszczenie.
Jak wiele takich.
Ale klimacik jest, co?
Jest, jest, ładnie.
Czuć historię na każdym kroku. Tu byliśmy.
Tutaj w dół teraz zejdziemy korytarzem. Tam.
Tutaj, panowie, jeszcze nie byliśmy na pewno.
Tu jest łóżko.
O, tutaj jest łóżko, tak.
Widzisz to?
Jest, no faktycznie.
Jak ja się ten...
Kolejna obrona.
I tutaj mamy pomieszczenie, w którym spało wojsko.
To chyba były koszary, wiesz, to takie koszary.
Tutaj spało wojsko.
Też mi się tak wydaje. Widzisz, jaką ja mam dobrą orientację w terenie. Ja też nie
Kuba, twoja orientacja w terenie jest bardzo przydatna.
Także to jest
Jest drugie łóżko.
Tak.
Odnaleźliśmy dla Was te łóżka.
Koszary radzieckie.
To są łóżka jeszcze, na których spali carscy żołnierze.
Co to było?
Jakaś podstawka pod monitor, może coś tego typu, pod telewizor prędzej.
Zwróćcie uwagę jeszcze na ściany, nie? Zachowały się z tamtej strony, może lepiej widać jakby. Są takie zielonkawe, nie? Ale nie wiem, czy to jakby jest radziecka kultura, że takie budynki stawiają cały czas zielone.
To znaczy, nie, to był szary tynk, który miał się wtapiać w środowisko.
Oni takie lubią. Ewentualnie to mogą być zacieki po deszczach wieloletnich.
Tak, ale zobacz, jak solidnie to było zrobione.
Wilgoć.
Tyle lat stoi i jeszcze mamy...
Widać ostrzał pozostałości.
Tak, tutaj mamy ślady po pociskach.
Chcąc nie chcąc, żegnamy się z Wami z tego miejsca, z Fortu Cybulica numer 7. Wycieczka była dla nas fajna, dla nas trzech. Okaże się, że dla Was równie będzie fascynująca. Czekamy na komentarze.
Generalnie fort jest dużym obiektem, dużo jest chodzenia, ale tak jak widzicie na filmach, chodzenie w takich miejscach jest bardzo niebezpieczne, bo można wejść w jakieś niefajne miejsce, z którego nie można wyjść.
Nigdy nie wchodźcie sami w takie miejsce, bo można nie wyjść. I nie będzie ratunku.
A więc tak, jak film Wam się podobał, to łapki w górę oraz subskrybowanie naszego kanału.
I do zobaczenia na następnych naszych ciekawych filmach. Na razie.
Siemanko.
Cześć.